No dobra, wariacie, to mamy takie zadanie, że trzeba znowu policzyć, ile to jest, obliczyć. No i mamy tak. Logarytm ze 100 minus logarytm przy podstawie 2 z 8. Tutaj jest taki hint, że jak tu nie ma nic, to znaczy, że tu jest dziesiątka. No tak domyślnie jest dziesiątka, co nie? Jak nie ma nic wpisane. No to my wiemy, że logarytm to jest taka liczba. Może to z boku napiszę. Logarytm przy podstawie z a z b to jest taka liczba c, że jak podniesiemy a do c, to dostajemy b. Czyli my się zastanawiamy, do jakiej potęgi trzeba podnieść a, żeby dostać b. No to tutaj to jest proste, no bo trzeba podnieść 10 do drugiej potęgi, prawda, żeby dostać 100, a więc 100 jest równe 2. No a tutaj mamy to samo, tak? Czyli zastanawiamy się, do jakiej potęgi trzeba podnieść dwójkę, żeby dostać ósemkę. No to jest potęga trzecia, no bo 2 do trzeciej to 8. Do trzeciej to 8. No więc mamy 2 minus 3, no i to jest minus 1. No i to jest koniec zadania. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jak Ci się podobało, to napisz komentarz, że Ci się podobało. Wpadaj na TikToka, to sobie bezproblemowo pooglądasz zadanka bezboleśnie. I lajkuj i komentuj. Subskrybuj.